Witam wszystkich Państwa na siedemdziesiątej szóstej rocznicy pierwszej masowej wywózki Polaków na Sybir. Na początku proszę księdza o zabranie głosu oraz modlitwę.
siedemdziesiąt sześć lat temu. To była mroźna zima, pod osłoną nocy, rodziny wojskowych, rodziny pracowników leśnych, administracji zostały wybudzone, w pośpiechu załadowane na sanie i wywiezione do najbliższej stacji kolejowych, by tam zostali załadowani do wagonów bydlęcych i zostali wywiezieni na daleką Syberię.
Kiedy rok temu obchodziliśmy siedemdziesiątą piątą rocznicę tych strasznych wydarzeń, pamiątkę, pamiątki tych, tych strasznych wydarzeń, była nas tutaj garstka. Z dużym uznaniem i taką wdzięcznością chciałbym podziękować wszystkim właśnie nauczycielom i wszystkim przedstawicielom różnych grup społecznych za Państwa obecność w dniu dzisiejszym, tak liczną obecność. To pokazuje, że pamięć w polskim narodzie o tamtych wydarzeniach nigdy nie umrze. To pokazuje, że zawsze w naszych sercach będziemy upamiętniali ludzi, którzy byli dotknięci tamtą tragedią w tamtym okresie. Tak, tak jak mówił ksiądz dziekan, w nocy z dziewiątego na dziesiątego lutego był, rozpoczęła się ta pierwsza wywózka, ta straszliwa pierwsza wywózka kilkudziesięciu tysięcy Polaków. Później kolejne wywózki, przecież kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego roku była druga wywózka, też uchodźców, ludzi z głąb Polski, którzy uciekali przed nawałą hitlerowską, również dotknęły te wywózki, z deszczu pod rynnę trafili tak naprawdę. Nasi sokólscy patrioci, nasi sokólscy, sokólska inteligencja również w tej drugiej wywózce była dotknięta bardzo szczególnie. Tutaj jest z nami pani prezes, pani Krystyna Biziuk. Ja nie przedłużając, chciałem tylko pani Krystyno w imieniu władz powiatowych, jeżeli mogę panią prosić tutaj, Podziękować Pani, że jest Pani żywym świadkiem tamtej historii, że Pani pomimo tej gehenny Sybiru przeżyła to i w dniu dzisiejszym kultywuje tę tradycję, bo rok temu, kiedy tu się wspólnie spotkaliśmy, to Pani nam opowiadała i w dalszym ciągu opowiada o tych strasznych wydarzeniach. Jest Pani przykładem tego, że trzeba pamiętać o tamtych ludziach, o tych naszych patriotach. Na pamiątkę tego i w hołdzie dla Pani chcieliśmy Pani wręczyć taki grawerton upamiętniający i dziękujący Pani za tę przez wiele lat działalność na rzecz polskiego Sybiru, dla polskich Sybiraków i pamięci o tamtych wydarzeniach. Bardzo serdecznie Pani za to wszystko dziękujemy.
Dziękuję bardzo serdecznie. Nie mam daru przemawiania, ale w imieniu moich Sybiraków jeszcze żyjących i w imieniu przyjaciół, którzy są nam bliscy, współpracują z nami, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za pamięć o tych, którzy już odeszli i za pamięć o nas, o naszej niedoli, o naszej tułaczce, o naszych przeżyciach. Jest dużo wydawnictw, dużo się pisze na ten temat. Nam jest bardzo trudno udzielać wywiadów, ale w miarę możliwości staramy się dla historii, żeby nie zaginęły dzieje naszego narodu. To nie pierwsza i nie ostatnia pewno zsyłka. Oby była ostatnia. Oby więcej to się nie powtórzyło. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim obecnym. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przez wiele lat nie mogliśmy głośno mówić o tych tragicznych, trudnych wydarzeniach w dziejach naszego narodu. Osoby, które przetrwały wywózki, szczęśliwie wróciły do naszego kraju, e, bały się e, przekazywać informacje o swoich tragicznych przeżyciach. Dzisiaj e, możemy otwarcie mówić i czcić. W telewizji oglądamy filmy. Kilka dni temu była Syberiada Polska. Dwa dni temu mieliśmy spotkanie klubu historycznego poświęcone, w którym, którego temat był, był właśnie poświęcony wywózkom.
W imieniu władz powiatu sokólskiego kwiaty składa starosta sokólski pan Piotr Rećko oraz członkowie zarządu pani Alicja Rysiejko, pan Krzysztof Szczebiot.
W imieniu władz gminnych kwiaty składa zastępca burmistrza pan Adam Kowalczuk wraz z pracownikami. Kwiaty składają komendanci służb mundurowych. Kwiaty składa dyrektor Zespołu Szkół Integracyjnych w Sokółce pani Maria Andrzejewska wraz z uczniami. Znicze składają przedstawiciele Zespołu Szkół Zawodowych w Sokółce. Znicze składa przedstawiciel Stowarzyszenia Historycznego imienia Bohaterów Ziemi Sokólskiej.
To jest zespołu szkół zawodowych teraz.
Kwiaty składają przedstawiciele Zespołu Szkół Zawodowych w Sokółce wraz z uczniami. Dziękujemy za złożenie kwiatów.
Dla tych, którzy musieli kopać własny grób, którym ręce wiązano z tyłu i kazano klękać przed jamą, których wieźli barkami i zatapiali na środku Morza Białego, po których nic nie zostało, nawet nazwisko, żadna wieść. Dla nich nie pisze się nekrologów, dla nich jest tylko pamięć wdów, albo żebracze modlitwy matek, albo zdziwione oczy dzieci.